Szybka akcja, jak zablokować osoby, które Was męczą telefonicznie albo SMS-owo. Jak zablokować numer telefonu na Androidzie i zaraz Wam pokażemy też na iPhone'ie. Przechodzimy do Samsunga, potem do Poco i na końcu do iPhone'a. Dobra, załóżmy, że mamy już tę osobę dodaną do listy kontaktów. Może to być też zwykły, czysty numer, ale załóżmy, że mamy już ją dodaną i chcemy ją trwale zablokować. Dotykamy tego numeru, wybieramy I na Samsungu, na dole więcej i zablokuj kontakt. Blokuj. Możemy oczywiście w ten sam sposób odblokować. A teraz jak to zrobić na Poco z MIUI 13, ewentualnie Xiaomi? Wybieramy telefon, wskazujemy daną osobę, przytrzymujemy i zablokuj, zgłoś spam. I w tym momencie robimy zablokuj, ewentualnie opcjonalnie możemy zaznaczyć, odznaczyć zgłoś połączenie jako spam, ale jeśli chcemy tylko zablokować, to robimy blokuj i dana osoba będzie już zablokowana. W ten sam sposób możemy ją odblokować. A teraz zrobimy to w iPhone'ie. Wybieramy telefon, przy danej osobie naciskamy I, przewijamy na dół i robimy blokuj tę osobę. Blokuj kontakt. W ten sam sposób możemy na dole odblokować. Nie blokuj tej osoby. A teraz przechodzimy do blokowania spamu i rozpoznawania połączeń jako spam. Samsung robi to domyślnie dzięki współpracy z usługą Hiya. Rozpoznaje zarówno podejrzenie spamu, jak i potencjalne oszustwo. To jest bardzo przydatne, nie trzeba nic innego instalować. Ten telefon to robi domyślnie, ale jeśli z jakiegoś powodu nie rozpozna i załóżmy, że jakiś numer uznajemy za spamowy, dotykamy go, dotykamy I i na dole robimy jako zgłoś. I tutaj mamy wybór. No, załóżmy, że jest to po prostu spam, czyli robimy general spam i OK. Typ połączeń, możemy tutaj dodać opcjonalny komentarz i raportujemy jako spam. No dobra, ale co zrobić, jeśli Twój telefon nie ostrzega o spamie lub próbach oszustwa? W tym momencie możemy doinstalować zewnętrzną aplikację, taką jak na przykład Odebrać Telefon lub Hiya. Jedną z popularniejszych jest właśnie Odebrać Telefon i tutaj po wstępnej, bardzo prostej konfiguracji możemy od razu zobaczyć jakąś listę numerów i wchodząc w dany numer możemy od razu zgłosić go jako bezpieczny lub jako spam. I w tym momencie klikamy spam, wybieramy kategorię, na przykład telemarketer i potwierdź. Xiaomi, podobnie jak Samsung, ma też wbudowaną funkcję rozpoznawania spamu. Ja w tej chwili nie mam żadnych numerów na liście spamowych, natomiast wystarczy wejść w aplikację telefonu, u góry po prawej menu, ustawienia i widzimy funkcję ID rozmówcy i spam. Tutaj jeśli funkcja pokazuj identyfikatory połączeń i spamu jest aktywna, to możemy liczyć na to, że telefon poinformuje nas o połączeniu spamowym.
Jest też opcja filtruj połączenia określone jako spam i w tym momencie nie będą one w ogóle wyświetlane na ekranie telefonu jako połączenia telefoniczne. Możemy to też włączyć. Z całej tej trójki jedynie iPhone jest głupi i nie ma automatycznego rozpoznawania spamu. Ale można zainstalować na nim aplikację Hiya, która jest też na Samsungu i bazuje na bardzo, bardzo dużej bazie zgłoszeń przez społeczność i działa bardzo dobrze, więc jest opcja, żeby nawet na iPhone'ie aktywować automatyczne rozpoznawanie spamu. Dajcie znać w komentarzach, czy takie porady Wam się podobają. Dajcie łapkę, suba i do zobaczenia.